Siemanko, widzowie, pamiętacie wczoraj, jak widzicie, teraz to mam. I zobaczcie to. Da się na jednym palcu, ale to trzeba bardzo dobrze trzeba. Ale też się nauczyłem. Okej. To jest bardzo fajne. Właśnie też się, no, pokładać kostkę, ale kostka mi się zepsuła. To mamy to wczoraj, ja się to uczyłem. A dobrze wiemy, że robi się tak, ale co się stanie? Trzeba bardzo dobrze mieć rękę ustawioną. No i będziemy mieć tak. Tak, to zaraz padnie. Ale też robiłem takie coś. Że aż skręciłem. <sighs> To jest bardzo fajne. Nie wiem jak na was. O! To nie zostanie suba, dostanie w tym patencie od miodu. Zostawcie mi suba, to się dwa serduszko. Pa.